Ej, dobra, ziomeczki, słuchajcie, idzie ktoś, ktoś chętny ze mną na linię, na topa? Ja wziąłem oczywiście Rengara, bo w rotacji jest. Ej, ten, Vexio, i, i, i weźmiesz tego Dariusa ze mną na linię, czy gdzie, co robimy?
Tak? Nie, ja to bym chciał pójść z e, Niki Hardcore, z Lee Sinem sobie pójdę na
Z Lee Sinem.
Topa?
topa.
Dobra, to ja dam wam pierwszeństwo, pójdę na bota, tylko z kim pytanie?
No to pewnie pójdzie Caitlyn, Caitlyn.
Z Caitlyn pewnie.
A, a Caitlyn to jest jedyna tutaj postać, co do teamu nie należy naszego? Czy to jest...
Kasad.
Czekaj, kto idzie na mida?
E,
No ja idę na
No Heimerdinger.
Aha, no, no, czyli Caitlyn jest z zewnątrz, okej, dobra, ja z nią pójdę, to nie powinien być żaden problem.
Heimerdinger. Ale Kassadin.
No ale, stary...
no, oj, troszeczkę, troszeczkę będziesz chciał y, ten, kiepsko na linii, ale
Ej, ale Kassadin jest teraz w rotacji w ogóle?
Nie.
nie, Kassadin nie jest, teraz jest bardzo nawet przyjemna.
Aha, to może być problem.
Kto się zamieni?
Ja. No na pewno nie ja.
Nie.
No ja też nie.
Ja chętnie, ja chętnie pójdzie, pójdę na supporta.
Nie, przykro mi.
Tak, pewnie.
Ej, a kogo ja będę miał?
Kiedyś no ale no nie.
Ej, ko kogo będę miał? Lucka będę miał może?
No ludzka i Thresha, nie?
Ale gdzie, na bocie?
Proszę. No, no.
A topka to Fiora i, i Rammus, nie?
No to tak szczerze
Oni mają
Ale...
mówiąc, to będzie troszeczkę Maciek easy ten linia, tak jak dla nas.
to dobrze.
No niekoniecznie.
Ale Lucek znów tego ulta, nie?
Dobra, okej się.
Przeważnie ten ult mu nie wychodzi Luckowi, tak to wiesz.
No.
Chuj, chujowo.
To tak. To...
Maciek, ale zobacz.
No, to jest średnia postać.
I Kassadina tylko tak by nie nafidować, nie?
Fiora...
No.
No i Fiory też, ale Fiora to tam dostanie Ignite'a i to...
Tak, właśnie, Kassadin. Fiory, no.
Fiora to tam.
Nie,
Tak jak
Ej, a ten...
właśnie, ta też.
Maciek w naszym wykonaniu, pamiętasz Z i Fizz kontra...
Ej, jak kilka miesięcy... Ej, słuchajcie, jak kilka miesięcy temu Thresh był w rotacji, to ja nim grałem i on takie dusze zbierał, nie? Tam do liczby dwieście czy ileś.
No i z, te, i z tego miał A P.
No i, zb- no i zbiera ciągle raczej.
I co mu to daje?
Zbiera nadal. A P.
Yy,
Aha.
Pancerz i moc umiejętności.
A P i pancerz. Yy, ale haczyk w tym jest, że na początku ma, ma znaczy, yy, że nie daje mu pancerza co poziom, nie?
Mm. Ej, a słuchajcie, a jak Rammus używa, jak Rammus się toczy, nie?
I ciągle ma stały.
W tej kulce, to jaką on, nie z prędkością jaką, tylko ile on może ten y, mapy przejechać? Dość, dość długą długość, czy sporo?
Sporo, sporo.
Sporo, sporo.
Ale nie chyba, że z jednej linii, z jednej linii tak jakoś y, na drugą.
Spory kawałeczek.
No drugo nie, ale sporo.
Nie, nie, mniej, mniej.
Połowę tego.
To jak, ej, Maciek.
A, połowę dystansu, dobra.
No.
No.
Maciek, widziałem kiedyś fajnego Ramusa. Wyskoczył od nas z bazy, to miał tak, buty ruch i ten, e, terytorialne, te ostatnie, e, skill toczący się, jeszcze miał ten kosy statika.
Aha.
Dobra.
No to pewnie wygarnął z siedemset więcej.
Zaczynamy.
Nie, e, wyciągnął tysiaka, bo jeszcze miał e, ten ulepszone te budki ruchliwości.
Wow.
Ej, co sobie
No dobra, to zaczynamy.
No to zaczynamy.
panowie na początek składacie? Pożeracza chyba jedne, bo...
Ja to zaczynam od Hydry i później ewentualnie Omen
Dobra. No
Ojej, ja
Randuina.
ja to zaczynam od kolczastej kolczugi, oczywiście.
to Archanioła oczywiście.
Życzę szczęścia.
Właśnie, trzeba, trzeba kulturę. Gdzie to jest end?
Dobra, pewnie zjebałem, bo wziąłem za maksymalną ilość golda ten kamień, co daje życie, ale i tak czasami pontionów nawet nie zdążę użyć, więc jak zginę, to zginę. <laughs> Trudno się mówi.
Czy lepiej by było już do rana, szczerze.
Aha, dobra, będę wiedział następny raz. No ja mówię, Rengarem dopiero czwarty to jest mój mecz.
Jakie good, good luck ty, gudzie.
Good.
Co?
O!
Mniejsza z tym, wisi mi to.
No, widzisz.
YouTube.
Dobra, wchodzicie do tych krzaków, dawajcie.
Dobra, Maciek, chodź. Chodź.
Dobra, to my idziemy. Idziemy na żywioł.
Ja, ja też, ja mam ten doskok, to ja też się tutaj z Caitlyn wpierdolę.
Ja tam wieżyczki stawiam.
Dobra.
A ja dzięki Bogu gram na smartcastie, to będzie dobrze.
Oj, oj, ale ej, ej, spoko.
Ej, ciśniemy już, pierwszy kill, będzie pierwsza
Dobra, mocno.
Ogarnięta.
krew.
Dawaj, dawaj go!
Tak.
Fiora nie jest zbyt ogarnięta.
Jest.
O,
Ej, good job.
Dobre!
brawo.
Pięknie, pierwsza krew.
Dobre, jest
Caitlyn mi psuła w zasadzie, nie?
Jest, good job. Good job.
Caitlyn mi, dobra.
Ej, ej, Fiora nie jest zbyt ogarnięta, bo ma tylko słabe run runeczki, to niezbyt.
No, okaże się, jak będzie grało, nie?
No ale zobacz, niezbyt.
No właśnie.
Wszystko wyjdzie w praniu.
Niezbyt przyjemnie to wygląda w jej wykonaniu.
Ale piękna to była akcja, piękna.
Maciek, sobie zobacz nawet sam.
Ja w, ja w ogóle mam ósmy poziom, nie mam żadnych run.
siedemdziesiąt jeden.
A ty, a ty wiesz, że tym Rengarem to możesz użyć Q i skoczyć.
No.
Ja wiem, właśnie mam dzikość, właśnie sobie zmaksowałem na pierwszy poziom, nie?
No i dobrze. Bardzo dobrze.
Ja komentarz, przy, znaczy w LoLu przyciszę trochę, bo tu nie słyszę was.
No nie, już mnie bije.
Czekaj, właśnie czekaj.
Ej, dobra, Kassadin już tam się ciśnie z tobą, ziom.
Chwila. Y, to pierwsza kto?
Oba nowy wyklo...
Fiorka, co?
No może być tak Fiorka, ale...
Nie ma szans.
Ej, dobra, chodź dawaj jego.
Nie ma Fiory, ej.
A jego.
Ej, nie wiem czemu, ale Lucek ma trzy czwarte życia.
A jest, jest, dobra. Kto?
On musiał po drodze coś...
Ale to może tak...
Da.
A to nie na pierwszym, co może?
No to dawaj.
Dobra,
To, to lecimy, co?
Jak ten Kassadin zawsze
Hecarim mnie
No to dawaj, Maciek,
tylko chce mnie
ciśnie.
lecimy. Dawaj, dawaj.
uderzyć, jakie to jest smutne.
Jeszcze hitnę. Dobra, puść. Ale to nie na pierwszym, ja, ja potrzebuję skill, nie? I farmy. Też trochę.
Czekaj, zaraz go przyciągniemy, Maciek, też żeby nie było, dobrze? To jakby to, to się...
Poczekaj do trzeciego, okej?
Dobra, ja... ja...
Bo ja potrzebuję...
Nie, no to już na trzecim się wbijam. Znaczy na drugim.
Nie, na trzecim.
Dobra.
Oj.
Chodź. Oj, co to było?
Nie, oj.
Nie, jakiś lag był tak.
Nie, no nie sięgnęło go. Tam z parę centymetrów brakło.
Ale nie, no, to był, nie wiem, jakiś duży ping miałem, ale poczekaj, zaraz, zaraz wracam, dobra?
Dobra.
A.
Ale oni już def idzie.
Program.
Poradzicie sobie, jak oni grają? Bardziej def defensywnie czy nacierająco?
To, to jest...
Oni defują już.
No to jest tulenie wieżyczki, że się tak wyrażę.
Mnie to w ogóle nie ogarnia ten Kassadin.
I to ostre tulenie.
O, nie, nie będę skakał, bo to...
Nie, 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 to nie ma sensu.
Na razie.
Trzeci level już, gdy będę mógł coś tam zrobić, nie? O.
Na szóstym już będzie wtedy koniec. Maciek, masz.
No nie, oj.
A, to jest sma smart. Smart.
A, no to bez smartcasta graj raczej.
Okej.
No i idzie pierwszy bak u, u Ramusa już.
No.
Aj.
Ach.
To Kassadin, no.
To już... Jak sobie dajesz tam, Beno?
U mnie, u mnie Lucek ciągle używa tego skilla z lasera,
No kurde, on jest słaby.
Dobra,
O, ale Kassadin to widać, że już low.
nawala, ale...
no, już sobie...
Nie, on w ogóle nic.
Ale mannę traci.
Beno, Beno, już nie bądź taki skromny.
No to zobacz, jaka, jak ja z full życia tylko
Zaraz.
O.
mam, to tak dobra.
O.
Nie, dobra, dobra.
Kurde, pod wieżę, zlagowałem się, cholera. Sorry ludzie, ale totalnie mi ten nie poszedł w tą stronę.
Dobra.
Dobra. jeden jeden, mają pierwszą krew, morale u nich pewnie wzrosną w zastraszającym tempie.
Hmm.
Teraz plus dziesięć obrażeń za to.
Dobra. To Maciuś co, aby tylko do siedem, ja tylko aby do siedem, do ośmiuset też, tak mogę powiedzieć.
Kurde, no.
Trzeba uważać teraz, bo oni coś co tu... No słuchajcie.
No ale co, co zrobi ten? Ja tutaj pójdę. No i co, już? Już? Już?
Ej, Rammus, Rammus idzie ten do Fiory, a...
Nie, nie, ja go widziałem, bo, się, bo oni chcieli nas zgankować.
Okej.
Ja cię jeszcze do mnie przyciągnę.
Dobra, nawalajcie, teamfight.
Oj.
On zginie, on zginie, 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 zginie.
Co?
Dobra. Dobra, ładnie.
Ładnie.
Ładnie, ładnie.
Dobra.
Fiora nie. Fiora żyje.
Jak dobrze pójdzie, ten mecz będzie wygrany, nie?
Może.
Będzie, będzie. A ten, a ja Lee Sinem to w ogóle. Kosa.
Dobra, Maciek, zaraz chyba sobie co?
Dobra, ginie.
Przyciągniemy się, co?
Ładnie, Beno, ładnie.
Maciek, przyciągniemy się, co?
Masz. Nie, nie, nie.
Uuu, toż to zaszczyt.
Dobra, dawaj. Dawaj.
Nie, ja... Nie, dobra.
O, fail. Nie, nie pykło, co Maciek?
No, troszkę.
Dobra, jest ulti, umie i...
A Kassadin to co on tam złożył? Budki do rani po dwa potki.
No to standard.
Dzięki, spoko.
To zbyt dużo nie ma.
To sobie nie... Dobra, za trzy sekundy.
A!
O, dawaj, dawaj fiorę.
Mm.
Ty sobie nie...
E, dobra, Kassadin przyszedł.
Ty, o, ojej.
Nie, nie, bak, bak.
O, pierwszy, pierwszy użyty potek.
No, a ja jeszcze nie nawet.
<laughs> Ale Fiora coś, coś, coś kiepsko jej idzie, co?
Ja maksuję na początku skill E.
Maciek, a co ty na to powiesz?
Jakoś tak, nie wiem czemu.
Poczekaj, tak byśmy się do, do niej podbili, to...
Lepszy jest chyba.
Czekaj, stój, stój, stój. Coś mi tu nie pasuje, bo chyba tego Ramusa nie ma. Chodź tutaj, sobie zobaczymy.
Mm.
Dobra, nie ma też go tutaj.
Ile farmy? dwadzieścia cztery, źle nie jest, dobra.
No, dobra, dawaj, dawaj ją.
Jak źle nie jest, jak ja mam trzydzieści.
Zaraz, cztery sekundy, trzy, dwa, jeden.
A Hecarim przyciąga jak
Dobra.
Dobra, to będzie Maciek twój.
Blitzcrank, zapomniałem o tym.
Dobra, ładnie.
Dobrze.
Masz.
Dzięki. Dobra, Maciek, ja na chwilę baknę, dobrze?
No dobra, ja jeszcze sobie przy farmie do Tiamancika, nie?
Dobrze, dobrze. Ja zaraz tam będę u ciebie.
Aj tam. Dzięki ten. W ogóle.
Nie mam pytań co do niego.
Co, kto?
Przecież ten w ogóle kasa nic zero. Jak, jak warzywko. Flankuje miniony głupi.
Dobra, to Maciuś, jakie staty mamy? Nie no, ładnie.
jeden zero jeden.
No jak <laughs> powiem.
I ja idę złożyć e, diamancika już.
To już potrzeba. Dobra, dobra. Ja już jestem niedaleko.
No, to, to poczekaj tam pod wieżą.
A po co?
Nie no, ale tak by nie dawać im, im killi, nie?
A który level, Darius?
Uwaga, bo mi tutaj brakuje troszeczkę dwóch.
To ja napiszę... No dobra. Razy dwa. No. No ja z ultem już, już ze wszystkim.
No ja jeszcze niestety nie mam ulta, ale już niedługo to nastąpi, jak będzie.
Dobra.
Moje! <laughs> Musiałem.
Ojejku.
Ej, a wiesz, wiesz, który level ma ten y, nasz Ramusik?
Który?
No, który ma?
Patrzcie teraz. <laughs> To się nazywa wyczucie.
Ładnie.
Dobrze, dobrze, dobra.
Dobra, ja na spokojnie sobie cofnę albo jeszcze nie.
Dobra, dzięki za save'a. Jakby co. Dawaj.
O, głupia. Slow. Dobra, puść. Puść. Aha, no dobra.
Sorry.
Jest!
Dobra, dawaj Maciek, już puść idzie.
dwa zero i kochany Heimerdinger wraca z dwa tysiące trzysta golda.
Nie, idzie nam, dobra. Oj,
No troszeczkę mu przybrakło H P już, co?
Strasznie cienki jest ten.
tak. Troszkę.
Dobra.
Ogólnie oni to beznadziejnie tak grają.
O, z deka. Nie, nie zaprzeczę.
Ale troszeczkę jej ten ult Fiory to troszeczkę jej kiepsko poszedł.
To Fiora tak.
W ogóle zmarnowała go.
Jest! Mam killa. Kurde, zginę, ale. Dobra, żyję jeszcze.
Nie, nie zginiesz. Żyjesz.
Nie, zginąłem, nie, sorry. Kill za kill.
Aj, Lucian.
Ojej, on zginie.
Ale będzie mieli killa, no pięknie. Jeszcze jeden strzał.
Będzie, będzie kill dla te, dla e, Caitlyn?
Oj, do, do wosy. Jest, ulta. Ult, ult.
No dobra.
Maciek,
Ze
Nie ma Kassadina.
jutrzejszej rotacji to wiesz, kogo przewiduję?
snajperki wszystko załatwi.
No.
Prawdopodobnie będzie Hecarim, Irelia.
A się okaże.
Dobra, dasz sobie radę, co?
Dobra?
Pójdź, dobra.
Dobra, da, weź jeszcze ją tam walizku jak możesz. Tak, żeby ją zasejwować, bo wiesz, to będzie troszeczkę lipnie. Jak nam ona uci... Dobrze, dobrze.
Nikt, nikt tu nie ucieknie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lee Sin już trzy trzy zero już overfit.
No, e...
Ja mam dwa zero.
No też ładnie.
Darius też trzy zero.
Nie ma... A, tam jest dobra. Ale pisałem S S i mówiłem jakby co.
Jest? Dobra.
Dobra, dobra, to...
On tam w krzakach siedzi albo do mnie idzie.
No dobra, i ja Hydra już.
Trzeba troszkę uważać.
Maciek, ja też już swój podstawowy itemek oczywiście.
No kolczuga już ładnie jest.
Ja to chyba idę pod full tanka i...
Wow! Jaki zaskok.
Uuu.
Nie wiem, to jak chcesz. On nawet i pod full tanka ma ogromny damage, to...
O, Darius akurat ma piękny damage.
No i ten E D True Damage z R.
Ulta.
No.
Ach. Jeszcze jego pasywka
Bardzo dobra sprawa. No, te krwawienie to w ogóle.
to już kompletne, a jeszcze z pomoc...
Oj, idzie Kassadin, uważaj tam.
Jeszcze tam...
Nie mam, no to nie obsługuje i na co on liczy w ogóle, bo nie wiem.
<laughs> Beno go nie dopuści.
Że, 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 że
Goni mnie, dziad. Pff.
zaraz.
Oj, dobra, ale...
Oj.
Zobacz, Maciek, ja dużo, ja dużo farmy nie mam, a...
Dobra, to ja składam już.
Uważajcie, że tam wam do was nie podszedł ten Kassadin.
A to niech przyjdzie.
No i co, i co zrobi?
Ja go tu z chęcią, nie?
Ale jest S S na topie? A dobra, on się wraca na mida, wrócił się.
Polecam.
Dobra, stój, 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 stój.
Ja zaraz będę miał ten ulta, muszę go wykorzystać.
Zaraz.
Dobra, to...
I maksujemy. Yy, oczywiście E. Prawa oczy. Ej, ej, bo Ramusa nie ma.
Dobra, chodź.
Nie ma i też tego.
O, ba, jak to możliwe?
Nic, no krwawienie przecież.
A. To sorry, jakby co.
Nie, nie, dobra, to wiesz.
To jest pasyweczka, to już nie moja wina.
No tak, wiem.
Dobra, chodź tutaj może po tego. On chyba sobie poszedł po reda.
Ja tysiąc już mam golda, nie?
Ja...
To ja se...
No to dobrze, dobrze, dobrze.
No to ja golemki.
Oj, dobra, Rammus idzie, Rammus, Rammus, Rammus.
Dobra, ej, sorry Beniek za S S A.
Dobra.
Czekaj, idę tam do ciebie.
Ła, o, ładnie.
Wow, Benek.
Kurde,
A Redzik jest? O, Redzik jest, dobrze. Jeszcze zrobię przy okazji.
co z nim się stało, to ja nie mam pojęcia w ogóle żadnego.
No i Kassadin to już nic tutaj nie zrobi sobie.
No Kassadin to nic, nic.
No chyba, że ucieknie jest. Ucie, ucieknie.
No już ucieka.
Dobra, ja teraz ulta nie wykorzystałem, muszę jakoś znowu się zaczaić. Non stop czekam na, jak łowca w tych krzakach, ale...
Maciek, dawaj, tutaj jest twój, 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 twój. Zobacz, twój, twój.
Zaraz.
Albo i nie.
trzy zero i osiemdziesiąt farm.
Ładnie, czternaście dwa drużynowe.
Nie, ja mam pięć, ja już mam pięć zero.
Ja siedemdziesiąt dziewięć farmy.
Toż to jest gorzej niż z botami.
No tutaj to już jest easy farma, bo jest, znaczy nie easy farma, tylko no, na nich to się farmi, tak że się wyrażę. Bo już ma, wygrywamy czternaście do dwóch.
No.
No to przepraszam.
No to porażka u nich jest już w ogóle.
No przepraszam, no ale teraz się z tobą, Maciek, zgodzę.
Nie, nie.
No takie loły, że...
E, Maciek, pomożesz mi w blue?
No jasne. No to chodź.
Już idę, idę, idę.
A to ja go już tam...
No poszli.
Zacznę.
Dobrze, teraz
Dobra, nie ma Kassadina. To może ja pójdę na bota, bo to oni,
Dobra, chodź.
tam, weź tam pomóż.
oni tam za, za bardzo się panoszą.
Ale miałem fuksa, kurwa panowie.
Już idę.
Zostało mi trzydzieści życia.
Już idę, już, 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 już.
Dobra, wal go. A ja, a ja wilczki zrobię.
Ile masz życia?
Dobra, a ja idę może tam na topa, pomogę, znaczy na bota pomogę, co?
No o właśnie, to...
No to dawaj, idziemy.
Jestem, ja już czekam.
Idziemy, idziemy. Mhm.
Ja do tego ulta zużył. O.
Dobra.
O, uważajcie, oni wszyscy. To idziemy.
No to my też idziemy. Oj, oj. A wy tu się tak zbytnio nie panoszycie.
Pięknie, teamfight.
No dobranoc.
Dobra, teraz idźcie po farmę.
<laughs> Sorry za kajsiki, ale to już było <laughs> wejście smoka z ulta.
To już nie ma, nie ma K S-u, to już to jest teamfight.
Właśnie coś.
<clears throat> Dobra, ona zginie.
Dobra, Bena.
Ulta, ult, ja ultuję.
Nie, stój, a może dać, możesz dać jej ten?
Kurde. Ajajaj. Źle.
O, weź, Peszek, co?
Co? On... Ej, a to może smoka, co? Ej.
No to już.
To weźcie tam sobie radźcie, a ja tutaj pójdę po...
To ja go już tam sam.
Nie wiem, czy też
Może...
Benek!
kombinuję.
Co?
Idę, idę do was.
Benek!
Nie, nie, ja idę smoka pomogę.
Benek, daj jej stuna.
No. Znaczy ja idę, ja jestem na smoku.
Aha, no dobra.
Dobra.
Dobra, ładnie.
Dobra, to ja tutaj idę na topa. Oj, oj, idę tam już do was.
Ojej.
Oj, Rengar. Ale to co on tu w ogóle...
Oj, zjebałem, wiem, zjebałem, zjebałem, zjebałem. Kurwa.
A, bo to ty grasz.
Zabij go zanim... Dobra, Hecarim już nie żyje.
Ajajaj, tak minimalnie. No dobra, to...
Legenda.
Dawajcie, dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Ładnie.
Dobra.
Idę baknąć.
Dobra, wieża jakaś czy coś, puszowanie, nie wiem.
No ale tak szczerze mówiąc, to e, z ty e, Dariusem osiem zero to już jest troszeczkę przesada.
Nie czemu.
Prawda, Maciek?
Ja właśnie. Jej, czy...
Jak się dobrze gra, to wiesz.
Ale to też chyba sukces chyba. On na damage, uuu.
To.
Jej.
No ty.
Nie, teraz to ja sobie składam coś.
Uciekaj, kurde.
Nie, odporności na...
Potrzebny.
Znaczy defa już mam troszeczkę armora, ale teraz przydał się troszeczkę Magic Resist. To oczywiście...
No ja składam tak, no, tak dziwnie. Ale myślę, że dobrze.
Kto?
No ja.
No właśnie nie, ty właśnie dobrze składasz.
Jesteś nafitowany tam.
Właśnie idealnie, idealnie składasz to.
Co mówisz?
Darkiem. Taki fit przyszedł.
No właśnie, zobacz jakie ty masz staty.
No ja pięć zero i siedem osiem.
No właśnie.
No tylko.
Ja trzy jeden.
Tylko.
Też tylko, ale ma...
I dziewięćdziesiąt osiem farmy.
Słaby jesteś carry tam.
<laughs> Ale pocieszenie kolejnych, co? Maciek.
No i on ucieknie tak z to.
Dobra.
Ale nie, bo carry to jest jakiś w ogóle...
Kto?
Random. No i powodzenia. Jak przez to przejdę, to mistrzowie.
<laughs> Y, oni poszli tam na topa chyba. Idzie ktoś.
O, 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 o.
Nie wiem.
Kogo tam macie do ciśnięcia? Dobra, poradzicie sobie.
Dominacja.
Och, tam Kassadin.
Szybko tam wszedłem.
W końcu dobry ult poszedł. <laughs> Udany. Jaki to jest sens się na, je, na jego miejscu wbijać we mnie, w tanka?
Nie wiem.
Dobra, tą wieżę już atakuję.
Zniszczono twoją wieżę.
Ach, tam Fiora, Fiora.
Oj, Fiora zaszalała.
Fiora, o!
A, pewnie.
O, Fiorka, good job.
Fiora to za chwilę będzie gleba u niej.
O nie, on mnie trafił tutaj.
No.
No i report, co?
<laughs>
Nie trafiłem.
e, Fiora, e, nie.
Oj, Ramusik mnie goni, się przestraszyłem.
Dobra, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź w moją stronę, w moją stronę idź.
I goni cię.
Sobie poradzimy z nim, co?
Dobra, spoko.
Wow.
Dobra.
Dziwny.
No to.
Już chwila, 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 Rengar.
Zresztą ten Kassadin wpadł w to i dostał i poszedł.
Ej, uważaj, bo on cię zajdzie stąd teraz.
Ja tam. Idź, idź pierwszy.
Z zaraz.
Idź, idź.
Albo poszedł na topkę, nie?
Krzak. O!
Legenda.
Aha.
O, co? Damage dałem w ogóle.
Przeciwnik pokonany.
O!
Kurwa, no prawie.
Street.
O, idzie do mnie spryciarzek.
Mam pomysł.
Co?
Dobra, to chodź tutaj do mnie, chodź.
No już biegnę.
Wow, ale Caitlyn ładnie. Wow. I co?
Też trafiłem, ale zostało towera.
Kurde, nie w tego. Jak zawsze. sto piętnaście farmy, nie? <laughs>
Siedzę w wieżyczkach.
I tak, i tak gleba, my, myślę mi, że mi się tak zdaje.
O! Wejdź.
Dobra, nie.
Lubią. Wiesz czy nie?
Oj, ja chyba będę miał.
Biegniesz? Biegniesz.
Co on mi tu weź? To nie damage.
Ajajaj, jak...
On mi nie bije już.
Dobra, uciekamy, Dariusek.
Ja to lepiej flashnę.
Ta, jeszcze te mnie rozjebały.
Idę już tam wam pomóc.
Mm.
O, listen.
Zbliżamy się, żeby opanować w końcu mida.
Ah! Wszystkimi rakietami dostał.
Dobra, ta wieża zaraz i tak padnie.
O, w dupie.
Dobra, i teraz już jeden wielki rozpierdol się szykuje.
Nie, nie będę skakał.
Nie, dobra.
O! A ten damage.
Miłe, miłe.
No miły właśnie.
O, damage.
Aj! Aj, pierwszy dead. No cóż. No takie życie.
Pięknie.
Nie ma. Ajajaj, ult. Dobra.
Ładnie.
Kurwa, dobra, on mnie zatrzymał za bardzo.
Oj, podali się. Good game.
Serio, ładnie. Good game, dziękuję panowie, było mi bardzo miło.